Jak skończysz jeść kolejny kawałek świątecznego sernika, to zobacz, jak szybko rozwiązać to zadanie ze stożkiem. Zaczynamy od rysunku i zaznaczamy na nim to, co nam powiedzieli, czyli to, że tworząca stożka ma długość sześć, to jest oczywiście tworząca stożka, oraz że kąt rozwarcia ma sześćdziesiąt stopni, czyli to jest kąt rozwarcia stożka, zatem wiemy, że wysokość tego stożka dzieli go na połowy, więc tutaj będzie trzydzieści stopni. No i teraz, jeśli chcą od nas wysokości tego stożka, zaznaczamy h, to wystarczy, że ułożymy jakąś funkcję trygonometryczną, która będzie tego kąta i użyje zarówno h, jak i sześć. Oczywiście będzie to kosinus. Sprawdzamy w kartach, że kosinus trzydziestu stopni jest to pierwiastek z trzech przez dwa i mnożymy przez sześć. Otrzymujemy wynik, że h równe jest trzy pierwiastki z trzech. To jest odpowiedź C.